No ludziska, pogoda się zrobiła konkretnie do kitu. No ale cóż, dziękuję wam za dzisiaj. No dzisiaj było po prostu mnóstwo ludzi. Dziękuję wam za suby. Cieszę się, że wam się podobało, bo mam nadzieję, że wam się podobało. Jutro startujemy o godzinie 20. Idziemy do innego lasu. Tam będzie więcej zwierzaków. Większy teren do spacerowania. Może natkniemy się nawet na wilki lub łosie, ale nie obiecuję wam tego, bo bym skłamał prawdopodobnie. Ale się kurczę rozpadało. Ja cię kręcę. Masakra. Dobrze, że nie jestem gdzieś w głąb lasu, a bardzo blisko samochodu, bo byłaby lipa straszna. Nie no. Jest teraz konkretnie. <laughs> Ja cię kręcę. Dobra, plus taki, że nie będę musiał samochodu myć, nie? Zawsze jakieś plusy trzeba <laughs> wyciągać, ludziska, z takiej pogody. Dobra, uważajcie tam na siebie jutro. I widzimy się o 20, nie? Ale już w poniedziałek. Pozdrawiam was, miłej nocy życzę. Do zobaczenia. Kurczę, już cały mokry jestem. Masakra. Na razie, hej.